Siemaneczko, z tej strony Kerfild, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem jesteśmy w FIFA 20. Otworzymy sobie paczuszki za ostatnią ligę weekendową. Nie wbijałem jakiejś mocnej rangi, na spokojnie podszedłem do tematu. No i zobaczymy, co dostaniemy w nagrodę od EA Sports. A dostajemy Paulinho Saveniera albo Mateusza Pereirę. No ten Mateusz Pereira wygląda najlepiej teoretycznie z ich wszystkich, ma równowagę świetną i ten Saveni może by nam się przydał na środek pola z Ligi Francuskiej, gdzieś tam Francuzów, ale weźmiemy sobie to Pereira, zobaczymy. Zobaczymy, może coś tam skręcę, jakiś inny składzik albo coś tam pokombinuję i dostajemy drugiego zawodnika, no i weźmiemy sobie Eduarda. Zdecydowanie tutaj na zmianę gdzieś nawet może być taki szybciory Francuz z Ligi Szkockiej, Celtic Glasgow. Od razu sobie weźmiemy paczki za Division Rivals. Jak zawsze zobaczymy. Pewnie nam się nie zwróci te 27 tysięcy monet, które moglibyśmy otrzymać, ale jak to się mówi, trudno. Teraz w ten weekend może troszeczkę pogram więcej w tą ligę weekendową i wbijemy coś lepszego. Ogólny plan jest taki, żeby na przedostatnią albo ostatnią ligę weekendową Gignac, żeby na ostatnią ligę weekendową albo przedostatnią postarać się wbić jak najlepszą rangę. Zobaczymy, co nam się uda wtedy wbić. Być może będę to streamował. Zobaczymy, zobaczymy. Teraz była troszkę taka przerwa od, i w sumie można powiedzieć od odcinków i od streamków. Gdzieś tam musiałem troszkę odpocząć. Wiecie, jak to bywa. O, dwóch zawodników do wyboru, ale jakichś borowików. Weźmiemy sobie Roberto i weźmiemy sobie. Szkoda, że nam tak nie dają 90 plus możliwości wyboru, tylko dają nam jakichś tam pachołków do wyboru, co to naprawdę nawet nie chce mi się szczerze mówiąc na to w tym momencie patrzeć, ile to, wiecie, ile to może być warte, bo granie jest warta, jak to się mówi, świeczki. Tutaj sobie zrobimy tak, zrobimy sobie tak i lecimy do kolejnej megapaki. Trzy paczuszki jeszcze przed nami. Zobaczymy, co tym razem. Czy będzie chociaż jakiś ekran? No nie. Wszystko za szybko idzie. I tym razem z Ligi Mistrzów karta Kovacic. No jako zawodnik dobra, dobra karta, dobry zawodnik, no ale niestety tutaj za wiele nam, szczerze mówiąc, nie pomoże. Zrobimy sobie tak.
I reszta może zostać. Dobra, i 400 monet squicksellowane. Ostatnia już mega paczka. Zobaczymy, co teraz nam tutaj EA przekaże. No jest w końcu ekran, nie walkout, ale ekran, bo już nie mogłem się doczekać. Guedes. Guedes, lewy pomocnik z Walencji. No, cóż mogę powiedzieć. No, dla mnie tutaj się przede wszystkim liczy, żeby coś za to wyciągnąć, ale szczerze mówiąc będzie ciężko za te karty wyciągnąć jakieś miliony. Więc najlepsza paczka na dzisiejszym openingu, paczka za 50 tysięcy monet. Zobaczymy, co tutaj będzie. Jest wolno, mamy walkout na koniec. Chorwacja SP i to będzie Ivan Rakitic, a więc Iwanem Rakiticiem najprawdopodobniej tutaj zakończymy, no bo wątpię, że będzie coś jeszcze dobrego w tej paczce. Tak jest, jest Rudiger, Parolo, więc już nic ciekawego, więc Ivan Rakitic, ile on jest tutaj wart, zobaczmy od razu, około 20 tysięcy za niego weźmiemy, także bardzo sympatycznie. Także jeżeli Wam się podobał taki odcinek i chcecie kolejne openingi, to polubcie ten film i zasubskrybujcie kanał. Ja już Wam mogę powiedzieć, że FIFA 21 kupiona na platformie Xboxa. Będziemy się widzieć i od samego początku będziemy budować naszą potęgę w FIFA. Mam taką nadzieję. Zapraszam na kolejne odcinki. Dzięki, że byliście i na razie.